Skurwysyny się doigrają, no nie. Skrzynka, nie, stary, to nie damy stary.
Są skrzynki, są skrzynki. Waystone'a, stary, wypierdalam, stary, najważniejsze, stary, wypierdalamy.
To jest budynku, stary.
Stary, gdzie ty się gdzie ty się...
Kurwa, w to jest.
Co pierdolę, szybko. Szybko, szybko. Stary, kurwa. Niszczymy to, kurwa, niszczymy. Niszczymy, kurwa. Niszcz te piece, kurwa.
Wszystko stary wyrzucaj, stary. Do ognia, stary, do ognia. Kurwa, skurwiele, palimy to.
A trochę, trochę nie zostanie, trochę...
Ej, ej.
Przepraszam, przepraszam.
Kobieto, ty, nie pali się.
Pal to, pal to. Pal to, pal to. Nazwę. Ty i krokpota trzeba rozwalić im. Krokpota trzeba im rozwalić.
Stary, zmień stary się.
Baza.
Ty, Wheatstone'a stary tutaj mają. To tam wioska.
Stary, oni stary mają lepszą bazę, stary. Stary, wejdź ze stary z konta suta serce wejdź.
To kurwa połóż.
Mati, weź tego, weź, weź tego, weź Flint and Steel połóż i to trochę mu popalę rzeczy. Trochę plasterków.
Ja, pali się. Stary, stary, będzie stary podpaleni.
Po...
Tak, koczownicy będą musieli uciekać.
Dobra, spierdalamy, spierdalamy stąd. Spierdalamy z tego serwera. Jest pełno kutasów drewnianych.
Ja to stary zrobiłem, kurwa, stary, ja to zrobiłem.
Wszystko rozjebane, wszystko.
Nie, kurwa, to las się pali, kurwa. Las się, kurwa, pali, nie wytrzymaj.
Ej, weź temu, weź może mocarnemu rycerzowi, stary, na koniec. Na koniec, stary, daj mu diaksową zbrojkę, stary.
Wyszedłem, stary. Wyszedłem już, stary.
A stary, jak wejdzie, stary, jak potem, stary, będziesz chodzić, stary, ostatnie.
Mogę jeszcze raz wejść.
To stary, potem, stary, daj mu diaksową zbrojkę, bo były jakieś O P itemki, stary, takie, żeby było, że... I tej do potoku, kamienny kilof do potoku. Leć, stary, płynie. I jakiś stone knife też do potoku.
Stary, oni stary są nieogarnięci, stary, kurwa, plemiona, stary, są zwykłe, stary, koczownicze. A my, stary, weszliśmy, stary, jak panowie, stary, do siebie, stary. Kurwa, nie, zapłacili. Czy jeszcze nie zapłacili w stu procentach. Zapłacą, jeżeli serwer Żółwie Ninja zostanie zniszczony.
Jeszcze nie.